Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Chciałbym zaprosić Was dzisiaj do nowej serii. Dziś odcinek pierwszy, taki odcinek pilotażowy. Czy serii, tu jeszcze na chwilę wrócę, no czy serii to jeszcze się okaże. Planujemy serię, ale zobaczymy, jaki będzie odzew po tym pierwszym odcinku. Jeśli odzew będzie pozytywny, jeśli potrzebujecie takich materiałów, to myślę, że serię pociągniemy dalej. Choć to też wiele zależy od leniwego. Leniwy tutaj właśnie będzie ogrywającym najtrudniejsze gry lat 80. i 90. Ja osobiście nie znam osoby lepiej grających od leniwego. No, jeśli chodzi o gierki arcade, o Nintendo, Super Nintendo, po prostu no, jest przekozakiem. No, nie ma tu żadnego słodzenia w tym, co mówię. Leniwy w tej chwili jest mistrzem świata, jeśli chodzi o Ghost and Goblins. Chodzi mi tutaj o rankingi w Capcom Arcade Stadium. Tam możecie zalogować się za pomocą Xboxa i zobaczycie leniwego w światowych rekordach na miejscu pierwszym, więc myślę, że jest to odpowiednia osoba, która pokaże Wam, jak radzić sobie z tymi najtrudniejszymi grami. Dziś gra numer 1, czyli Ghost and Goblins. No właśnie ten Ghost and Goblins, czyli sadystyczna gra od Capcomu wydana w 1985 roku, pierwotnie na maszyny arcade. No i poradnik do tej właśnie wersji leniwy Wam dziś przedstawi. No jeszcze co do samego poradnika, to ten był przygotowywany z myślą o mnie, a nie o YouTubie. No przyznaję, że byłem słaby w tą grę, więc poprosiłem leniwego o kilka podpowiedzi, widząc jego wpisy w rankingach. No i w każdym bądź razie materiał był na tyle pomocny i przejrzysty, że postanowiłem zapytać leniwego o ewentualną zgodę na jego publikację na YouTubie. No i tak oto mamy pierwszy odcinek. Jeśli się przyjmie, myślę, że w kolejnym odcinku przerobimy sobie jego drugą część. Dokładnie leniwy dla Was przerobi tą część, ja ją tylko przedstawię. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek.
No dobra, zaczynamy. Schodzimy Score Challenge, czyli jeden kredyt. Wersja identycznie do arcade. Tak, grając na punkty walimy w nagrobki ze względu na, że w nich pojawiają się duchy za 2000. O właśnie jak ten, a nie jak po 200. Pokażę jeszcze raz, ale to jest typowo jak grasz na punkty. 15 strzałów, pokazuje się ten delikwent. No jak nie zdążysz, to cię zamieni w żabę. To nie jest jakiś tam problem.
Teraz tak, tutaj strzał ptaka załatwiamy. Wchodzę na drabinkę nie do końca, czekam. Tutaj przeskakujemy, strzały z dołu załatwione. Teraz pokażę Ci, gdzie jest zbroja w tej pierwszej planszy, czyli poczekam, niech mnie coś tam trafi. Boss jest dość prosty, ten pierwszy. Generalnie w tej grze są najgorsze gargoryle. Idziesz do przodu, strzelasz, idziesz do przodu, on ci sam wejdzie. Podskakujesz mniej więcej tu, gdzie jest ten... O! Poczekaj. O, właśnie. I wychodzi nam zbroja. Czas jest liczony, odliczany, aż przeskoczysz na drugą stronę i dojdziesz do końca tego pierwszego lądu. O, już mamy od nowa. I lecimy. Jakiś strzał. Tu jest ważne. Przeskok, strzał, strzał, powrót, strzał i znowu strzał. Teraz zanim przeskoczysz na tą stronę, dwa strzały do góry. O, już. Nieładnie mnie potraktowali. Spróbujemy się oddalić. Zobaczymy, czy nam to coś pomoże, czy zniknie. Ale może być, że nie. I będą nas zmuszać do wzięcia. Nie, nie ma. Czyli udało się pójść poza planszę. Dobra. Tu teraz jest ważne. Tu jest wyższa trawa. W momencie, kiedy skaczesz, dostajesz 10 tysięcy punktów, jak tam skoczysz. Dobra, idziemy na bossa. Kiełbasy, jak stoisz w miejscu, one ci nie załatwią. Nie mogę, sam wchodzisz na strzał. Strzelamy szybciej do przodu i wciskamy sterek. O właśnie. Wtedy idzie nam cała seria. No bo oczywiście tego nie bierzemy. I mamy drugi świat. Także ważne tu jest strzelać do bossów, brać też do przodu. Później to jeszcze pokażę. Ważna sprawa. Tutaj strzał, strzał. Ten potrafi dawać jakieś tam cuda. Aha, miałem pokazać. Cofniemy się, pokażę, gdzie jest, gdyby nam się coś tu stało. Zbroja. Czyli idziemy tu, skok w górę. Ajajajaj. No chcę ci pokazać zbroję, ja tu nigdy nie tracę, ale może stracisz i będziesz chciał zbroję. To pokażemy na szybko, gdzie one są. Dobra, skaczemy. Strzał, strzał. Strzał. Dobra, straciliśmy. Pokażę, gdzie się wskakuje. Nie mamy zbroi, jak chcemy.
O właśnie. W momencie przeskoczenia dostajemy. Tu nam wypada zbroja. No i idziemy dalej. Tutaj ja mam sposób taki, że przez pierwszego zawodnika tutaj przeskakuję, bo on jest dość upierdliwy. Lepiej go przeskoczyć i iść dalej. O właśnie. Innych załatwiam, będąc w dole. Teraz tak, tu możemy zrobić to na szybkiego, czyli pyk, i go na aptekarza przejść, w ogóle nie walczyć. Ważne jest, że tu nie idziemy do góry, tylko załatwiamy tego przez ścianę jakby. No, teraz załatwiamy. Ja idę tak w miarę szybko, nie idę na punkt. Normalnie ja ich załatwiam, bo chodzi o punkty. Dobra. I tu są dwie opcje też. Możesz go załatwić albo minąć w zależności, w którą stronę pójdzie. Można... On teraz poszedł w prawo, więc bez walki mogę go ominąć. To polecam. Jak się nie gra na punkty, to polecam. Tutaj już możemy zeskoczyć na następną platformę. Z tej platformy z końca strzelamy. I zdjęliśmy, to nie, może nie było widać, ale zdjęliśmy tego kruka. To samo tu. O właśnie, tu było lepiej już to widać. No, już z przyzwyczajenia na punkty to się czaje, bez sensu. Dochodzimy do drugiego bossa. Są te dwa miśki, tylko one są razem. W momencie, kiedy się kończy murek, walimy serię. I idziemy. One do niego dojdą. Seria, seria, po nim. I tu jest drugi. Nie możemy iść od razu, bo dwa wyjdą. I tak jak mówię, walimy w nich serią. Nie ma opcji wtedy, tylko właśnie tu jest system. Iść do przodu i strzelać jednocześnie, on wtedy szybciej strzela. No i mamy trzecią planszę, miałem pokazać dwie, pokażę jeszcze trzecią, gdzie się nabija punkty przy okazji. Czyli to jest plansza, która daje najwięcej punktów. No możemy chwilę poczekać. Seria, seria, przeskok. Jeszcze będzie drugi taki sam. Seria, przeskok. I tutaj, jak są te trzy zęby, wchodzisz lewo, prawo i tak się nabija punkty. Pokażę wam, no nabiję za 20 tysięcy. Pokazać. Trzeba się cofać, bo inaczej one nie będą wychodzić. A tu się właśnie dobrze nabija te punkty. Na początku, jak nie jedziesz na rekord, ale i na dodatki to też są w sumie ważne. Czyli tak się je nabija. Dojadę do 7 dych, tylko pokazać, o co chodzi. O.
Bo tutaj czas zaraz będziemy mieli, już mamy dodatek. Czas zaraz mamy za nowy. Więc, no dobra, jedziemy, nieważne. Tu się już nowy czas robi. Więc jest jeszcze tego czasu na nabijanie. Ja mam system tu, że skaczę, cofam się w prawo i walę, bo tak naprawdę problemem są oni. Ci te gargoyle. Tu skok, czekam chwilę, skok, dwa strzały, strzał, strzał. Aha, będę musiał i tak tutaj stracić, więc poczekam, niech mnie trafi. Dobra. Dlatego, że tu jest zbroja. Właśnie. Tego to się wali do przodu, idąc po prostu cały czas. I teraz pokazuję. Tutaj powrót, skok i mamy zbroję. Teraz na następnego tego orzełka mam sposób taki, on tu będzie na górze, że idę na bieg, po prostu go omijam. Czyli biegnę, idę cały czas w prawo. On wróci. A on nie może zejść po prostu w pewne miejsca. Ja omijam je wszystkie. No i dochodzę do bossa. Tu uciekam. No z tym to różne te walki bywają. I co jest ważne, tutaj wracasz w tą dziurę i wylatuje ci dycha następna. No to mówię, przy punktach, przy dodatkach to jest ważne. No i teraz jedziemy do bossa. Węża. Dobra. Na bossa jest system, generalnie uciekasz i właśnie, i strzelasz. On miał akurat zadychę króla, ale nieważne. Ciekawostką jest to, że w Ghost Goblins już jak załatwisz bossa, nie ma muzy ani nic. O, no to tak wygląda. Trzecia plansza. Dobra, pokażę jeszcze czwartą. Jak się przechodzi. Ja tu wskakuję w momencie, kiedy on przyjdzie raz. Inni potrafią tu wcześniej wskakiwać, ja wolę na swoje, na spokojnie, czyli skok, skok, skok. Przy końcu skaczę z powrotem, tu przechodzę na następną kładkę i po prostu czekam. Tu będzie kolejność jest zawsze taka sama, czyli skaczę. Jak już tu będę jechał, przyleci w moje miejsce. Tutaj już schodzę, nie skaczę, bo często spadałem. Wskakuję. I tu jest ważne. W momencie jadę, wraca, ja się wracam i walę tego. W momencie skaczę tam, jak on już się cofa. Teraz ważna sprawa. Na nabijanie punktów. Druga, ta drabinka.
O tu i one wylatują. Ja tu już nabijam w ten sposób, że po dwa razy i zbierasz wtedy różne fanty. Grając na pieniądze, ponieważ zaraz czas za tym miejscem znowu się pojawi. Ja Ci teraz pokażę, ponieważ nie gram na kasę ani na czas, ominięcie, bo tu na końcu jest boss, taki sam wąż jak był w poprzedniej planszy, natomiast jest tutaj błąd w wersji arcade i zaraz Ci pokażę, jak się przechodzi. Generalnie teraz idę aż do tego gargoyla, idę na power i tylko przeskakuję ewentualne ognie. Czyli idziemy w prawo cały czas, skok jak jest ogień. Generalnie ten pierwszy tylko ogień jest, potem już nie ma, aż do gargoyla. Idąc cały czas właśnie na prędkości tą planszę. Dochodzę do niego, walę go, czekam, poprawiam. I teraz patrz. Dochodzimy, ja trochę podgłośnię może muzykę, żebyś wiedział, o co chodzi, w którym momencie tu się zawraca. W momencie, kiedy zmienia się muzyka. No dobra, to idziemy. I proszę bardzo. I bez walki, bez ostatniego bossa. Generalnie muzyka, jak zauważysz, ona się zmienia o tak mniej więcej przy tym dzyndzlu, takim wypukłym na górze, pod for napisem. I wtedy wracasz, przeskakujesz, tylko abyś przeskoczył, to już nie musisz walczyć z wężem. No i to by było na tyle. No cztery plansze Ci pokazałem na szybkości, dobrej zabawy i pozdrawiam.